Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Wam pokazać mały album ślubny. Jest to album wykonany w całości z kolekcji Love Letters od Mintay Papers. Z tej kolekcji. I to jest album o wymiarach 16,5 na 16,5 cm. Papiery 15 na 15 cm, 6 na 6 cali dokładnie. Wymiary kart w środku 15,5 na 15,5, pomieści zdjęcia 9 na 13, grzbiet ma 8 cm, kart jest 6 i zrobiony jest na bazie kraftowej. Na wierzchu mamy tylko dodatki w postaci imion Państwa młodych oraz obrączek. Imiona są wycięte, tak jak zawsze u mnie, 3 razy z wykrojnika Marian Design i do tego pokryte glossy accent. No i mamy taką małą ozdobę w postaci złotych obrączek. Z tyłu moje logo. W środku mamy na stronie okładkowej dwie klapki do góry i na dół i kieszeń, w której mamy schowane maty na zdjęcia i jedną zamykaną na magnes książeczkę na dwa zdjęcia. W środku wykorzystałam dziurkacz z Vasen Creative, taki w serduszka. Tutaj możecie zobaczyć, jaki ładny jest ten dziurkacz. O. Tu mamy miejsce podniesione na dystansach na jedno zdjęcie i otwieramy i mamy miejsce na kolejne zdjęcia. Tutaj mamy elemencik pop-up na 4 zdjęcia i miejsce tutaj na górze. Tutaj mamy karty otwierane na boki i mamy dwie takie ukryte w stronie kieszonki z miejscami na zdjęcia 9 na 13 cm. To jest coś, co niedawno zaczęłam robić, te ukryte kieszonki, ale jakoś mi się bardzo spodobały. Dalej mamy belly band, za który jest wsunięta książeczka na dwa zdjęcia, na magnes i są wsunięte maty. Specjalnie jest ta książeczka tutaj taka wsuwana, zamykana po to, żeby się nie haczyło o tą stronę, bo tutaj mamy wodospad dynamiczny, który jednocześnie jest ozdobiony malutkimi kartami z kolekcji i właśnie po to, żeby tutaj się nic nie działo, to jest ta książeczka. Dalej mamy dwie książeczki harmonijkowe, otwieraną w tą stronę i w tą stronę. I tutaj dodatkowo jeszcze miejsce na zdjęcie. Następna strona, ojejku, przepraszam Was najmocniej, bo sobie uderzyłam w statyw. Następna strona to jest kieszeń zamykana matą na zdjęcie 9 na 13. Dalej mamy strony zamykane tagami.
I tutaj mamy dwie klapki na zdjęcia poziome. I tak jak mówiłam, tagowe zamknięcie zrobione tym razem dziurkaczem DP Craft. I przyozdobione nitami z We Are Memory Keepers. Tutaj mamy głęboką kieszeń na maty na zdjęcia, a na kieszeni mamy miejsce na kolejne zdjęcia poziome 9 na 13. Taki typ, tylko że schowany w stronie. Następna strona to jest bardzo nietypowy wodospad, dlatego że mamy kartę w tą stronę, w tą stronę, w tą stronę, w tą stronę i w tą stronę. Tak na zmianę. Ten wodospad miał trochę inaczej wyglądać. Spodobał mi się, jakoś wpadłam na ten pomysł, żeby zrobić go w ten sposób i nie żałuję, bo bardzo mi się podoba. Ta strona jest prosta, tu jest zostawione miejsce na jakiś podpis i tu mamy po prostu tryptyk otwierany do dołu i do góry. Ostatnia strona to są klapki góra-dół i na stronie okładkowej mamy kieszeń, w której są maty na zdjęcia. Cały album jest bindowany metodą Stack the Decks Plusem, którą podpatrzyłam na warsztatach u Ani z kanału Ania Tworzy. I cały album jest obłożony płótnem introligatorskim lnianym w kolorze jasno-beżowym. Proszę zobaczyć, jak to ładnie wygląda. No i to w zasadzie tyle. Prosty albumik, nie za duży, a jednocześnie bardzo pojemny. Myślę, że bardzo fajnie wyszedł. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak Wam się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie i cieplutko. Pa, pa!